Dzień Ojca to święto tatusiów, dziadków oraz tych, którzy pełnią rolę ojca w naszym życiu. Jest to sposób podziękowania za wkład włożony w nasze życie. Dzień Ojca został zapoczątkowany w Ameryce na początku dwudziestego wieku, mniej niż sto lat temu. Pierwsze obchody Dnia Ojca odbyły się za sprawą pani Sonory Smart Dodd. Sonora nie miała mamy, więc jej ojciec samodzielnie opiekował się nią i jej pięciorgiem rodzeństwa. Sonora Smart Dodd zaproponowała pastorowi ze swojej parafii zorganizowanie ojcowskiej niedzieli, aby złożyć podziękowania wszystkim ojcom. Podczas mszy świętej dzieci rozdawały swoim ojcom czerwone róże. Wszystkich w kościele zachęcano do noszenia czerwonych lub białych róż, aby uczcić pamięć ojców, którzy odeszli. Po mszy Sonora Smart Dodd zabrała ze sobą czerwone róże dla wszystkich ojców, którzy nie byli w stanie dotrzeć do kościoła. Wróciła do miasteczka i obdarowała mężczyzn różami. Dziś Dzień Ojca obchodzony jest na całym świecie. W Polsce Dzień Ojca obchodzony jest corocznie dwudziestego trzeciego czerwca od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Jest on jednak mniej popularny od Dnia Mamy. W tym dniu dzieci obdarowują prezentami swoich ojców, składają życzenia oraz podziękowania. Dziewczynki zazwyczaj rysują piękne laurki, natomiast w przedszkolach i szkołach podstawowych odbywają się liczne przedstawienia. W Tajlandii Dzień Ojca obchodzony będzie w tym roku w dniu urodzin króla, czyli dwudziestego ósmego lipca. Wcześniej przez ponad sześćdziesiąt lat obchodzono go piątego października. W ten dzień tradycyjnie ludzie ubierają się w królewski kolor, jakim jest żółty. Tajowie, chcąc podziękować swoim ojcom i dziadkom za trud wychowania, dają im kwiat paciorecznika. Dzień Ojca nie jest uznanym świętem w Meksyku, ale to nie powstrzymuje ludzi od świętowania go w trzecią niedzielę czerwca każdego roku. Meksykanie tego dnia spotykają się w rodzinnym gronie i świętują przy pysznym jedzeniu i wesołej muzyce. W Meksyku odbywa się również wyścig dla ojców i dzieci zwany Carrera Dia del Padre Bosque de Tlalpan. W Niemczech Dzień Ojca obchodzony jest trzydziestego dziewiątego dnia po Wielkiej Nocy, w dniu Wniebowstąpienia Pańskiego. Dzień ten nazywany jest również Männertag lub Dniem Mężczyzn. W Brazylii Dzień Ojca jest nazywany Dia dos Pais. Dzień ten obchodzony jest w drugą niedzielę sierpnia. Brazylijczycy świętują Dzień Ojca w rodzinnym gronie, organizując przyjęcia z grillem.
W Japonii Dzień Ojca odbywa się w trzecią niedzielę czerwca. Dzień ten nazywany też jest Chichi no Hi. Tradycyjnie dzieci przygotowują prezenty dla swoich ojców, takie jak modele z origami oraz domowe słodycze. Podczas rodzinnych spotkań przygotowują posiłki z owoców morza. W Nepalu Dzień Ojca znany jest jako Gokarna Aunsai. Tak jak w innych krajach dzieci dają prezenty swoim ojcom. W miastach i wsiach w całym Nepalu odbywają się również tradycyjne ceremonie, podczas których synowie czczą swoich ojców, dotykając głowami ich stóp, a córki dotykają głowami ich dłonie. Dzień Ojca w Portugalii, tak jak we Włoszech i Hiszpanii, odbywa się dziewiętnastego marca w Dzień Świętego Józefa. Tradycyjnie cała rodzina idzie tego dnia razem do kościoła. Dzień Ojca w Australii obchodzony jest w pierwszy dzień wiosny we wrześniu. W stanie Wiktoria ma miejsce konkurs, który nazywa się Ojciec Roku. Zawsze jest trzydziestu dwóch zwycięzców na cześć trzydziestu dwóch gmin Wiktorii. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Ojca w różnych językach. Niemiecki: Alles Gute zum Vatertag. Hiszpański: Feliz Dia del Padre. Japoński: Chichi no Hi Omedeto. Portugalski: Feliz Dia dos Pais. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału Edukacyjny D I Y. Jeśli podobał Ci się ten film, kliknij łapkę w górę.